Jesteśmy jakieś 35 km na północ od Zielonej Góry, w miejscowości Mostki, między Świebodzinem a Rzepinem. Mostki to jest miejsce, z którego zaczynamy wędrówkę wokół jeziora Niesłysz. To jest największe jezioro Pojezierza Łagowskiego tutaj w okolicy. Potężny zbiornik wodny, jakiś tam powiedzmy będzie 5 km na 2 km i około 20 km linii brzegowej, którą właśnie zamierzamy obejść dookoła na tej dzisiejszej wędrówce. No i zobaczymy, co nas tu czeka na trasie. Oczywiście jesteśmy tu pierwszy raz, nie byliśmy wcześniej, więc nie wiemy, jak to tutaj wszystko wygląda. Na razie jak się wychodzi z samych mostków, to przez około 2-3 km na razie nie dzieje się nic. Szliśmy trochę asfaltówą, teraz idziemy drogą leśną. Przed chwilą mijaliśmy Zatokę Juliusza, czyli taki północny cypelek tego jeziora, ale już tam zniknął za drzewami. I gdzieś za chwilkę przy następnej miejscowości Przełazy. W Przełazach zetkniemy się już z tym jeziorem bliżej. Będziemy tam chcieli też obejrzeć zabytkowy pałacyk, który gdzieś tam się znajduje. No i tak dość, dość szybko znaleźliśmy się w Przełazach. Przeszliśmy 3-4 km. Godzinka zleciała w lesie. I teraz no, kierujemy się na pałacyk. Mamy nadzieję, że tam gdzieś zobaczymy trochę wody w pobliżu. Jakiś mostek, może jakieś molo. Zobaczymy. No i tu się w Przełazach wyłania taki pierwszy fragment <clears throat> plaży, gdzie można podejść i z bliska tego jeziora uświadczyć. No zobaczmy. Jest to taka niewielka plażyczka, mamy tu jakiś przystań łódek, pomost wędkarski i to jest taka, powiedzmy, pierwsza instancja plażowa tutaj. Jest w ogóle czyściutka woda fajna. Taka czyściutka, przejrzysta. Elegancko widać dno, kolorki.
Fajnie. I oto jest właśnie tutaj w Przełazach budyneczek pałacu. Jest to pałac neorenesansowy z drugiej połowy XIX wieku. Pałac rodowy. W tym momencie pełni funkcję ośrodka rehabilitacyjnego NFZ, więc jest zaadaptowany tutaj pod konkretne potrzeby. A w trakcie II wojny światowej w tym miejscu znajdowała się szkoła SS. Taka ciekawostka. No i tutaj na terenie parku pałacowego mamy pomost wychodzący tutaj na jezioro. I tutaj widać linię brzegową. Tam byśmy chcieli to obejść dookoła właśnie. To jest linia około 20 km. No z tego miejsca jeszcze około 15. Także jeszcze kawałeczek do przejścia jest. No, pięknie się prezentuje od słonecznej strony. No, nie jest to jakiś super stary pałac, raczej powiedzmy współczesny, taki 200 latek, ale piękny, piękny. Opuszczamy zatem Przełazy i ponownie udajemy się w bardziej odludne tereny. Okrążamy jezioro Niesłysz. W tej chwili będziemy troszkę się oddalać. Niedługo ponownie zbliżymy się do wody. Będzie to odcinek zwany Zatoką Bagenza. Taka niewielka w sumie zatoczka i z tego miejsca mamy jakieś 5 km do kolejnej miejscowości, czyli do Niesulic. Piękny dziś dzień, pogoda taka przecudowna, mamy 26 stopni, ani jednej chmurki na niebie. Potem pewnie się okaże, że to jest trochę za gorąco, ale na razie jeszcze z rana tego tak nie czuć. No, trasa jest przeurocza, przeurocza. Szlaki prawie takie jak w górach troszeczkę, jeśli chodzi o klimat. My się poruszamy ogólnie szlakiem, który jest to pomarańczowa trasa rowerowa wokół Niesłyszu. Ale też jest tutaj wytyczony PTTK-owski szlak, tylko jest dużo bardziej oddalony od linii brzegowej, więc ten szlak sobie odpuściliśmy, idziemy rowerówką. No i nie jest źle, nie jest źle, naprawdę. Jest klimacik.
Teraz znajdujemy się w takim punkcie drogi, gdzie mamy dwa jeziora po obu stronach trasy. Tutaj no nie widać oczywiście, bo jesteśmy w zaroślach. Mamy po naszej prawej stronie jezioro Złoty Potok, czyli kolejne jezioro Pojezierza Łagowskiego. Tu takie trochę mniejsze, no dużo mniejsze, ale jest tam. I oczywiście po lewej stronie jezioro Niesłysz, którego też nie widać, ale jest. I kolejne miejsce, tu już przed samymi Niesulicami mamy taką kolejną niewielką, niestrzeżoną plażę z przystanią rowerów wodnych. No i tak to tutaj wygląda. No i przed nami jeszcze niedługi, taki ostatni fragment leśny i będziemy w Niesulicach. I tam liczymy sobie, że to będzie połowa drogi. I już w Niesulicach, proszę Państwa, i tu mamy kolejny fragment plaży, takiej publicznej, darmowej. No i tutaj jedno z nielicznych miejsc, gdzie można sobie przyjść po prostu za free. O. Pięknie, kurde, sielankowo jest, naprawdę. Chociaż my tu trochę nie pasujemy w tym naszym całym takim tym rysztunku turystycznym, wędrownym. No ale nie o to chodzi, żebyśmy tutaj się plażowali, tylko powędrowali sobie dookoła. Idziemy dalej, idziemy dalej. Przejdziemy Niesulice i ruszamy na takie z naszej perspektywy prawobrzeże jeziora i będziemy nawijać z powrotem do mostków. No i przemierzamy Niesulice. Myśleliśmy, że jak na kurort wypoczynkowy jest to jakieś no, całkiem pokaźne, spore miasteczko. Ale nie, nie jest to spore miasteczko. Jest to po prostu niewielkie miasteczko. I wyruszamy w dalszą część drogi. Proszę zobaczyć, tu wszędzie ośrodki wypoczynkowe, bo to jest jednak kurort wypoczynkowy. Same miasteczko. No i czego tam nie ma za bardzo. Jakiś jest jeden sklep, jedna restauracja. Ale dookoła same ośrodki.
Mamy tutaj jakiś taki betonowy moloszek na wodzie. Nie wiemy, co to jest, bo w sumie nie sprawdzałem, ale fajnie wygląda, imponująco. Dziwne, dziwne. Obejdziemy sobie dookoła. Zobaczymy, co to za konstrukcja. No czemuś to służyło. Być może to jest rodzaj jakiejś tamy, nie wiem, bo tu mamy to coś w rodzaju jakiegoś starorzecza, dopływu do jeziora. Niesłysz, bo trochę nadłożyliśmy sobie drogi. No ciekawa rzecz, do sprawdzenia. Przestrzenne przestrzenie, coś pięknego. Kto gustuje, ten wie, to jest piękne, to jest piękne. Idziemy nawet taką fajną, dziką ścieżką. To już tak po wschodniej stronie jeziora jest taki odcinek drogi. Jest naprawdę dziko. Jest naprawdę dziko. Kurde, metrowe pokrzywy, co tu się dzieje, proszę państwa? No. I to rozumiem. Jest las. Oczywiście jesteśmy bardzo blisko tafli jeziora. Jakieś 20 metrów. Po naszej lewej stronie tu, czego nie widać, bo jesteśmy w takiej gęstwinie, że nie ma szans czegokolwiek tu zobaczyć. No ale jaki klimat! Fajosko, naprawdę. Oczywiście wcale nie trzeba tędy iść. My sobie tą ścieżkę wybraliśmy, bo tutaj niedaleko idzie bardziej taka utwardzana droga szlakowa. To jest chyba jakaś taka wyczynowa trasa dla rowerów. Czemu nie? I tu w środku lasu natrafiamy na takie właśnie, o, jakieś zejście do takiej mini plażyczki. Zobaczmy, co tu jest.
Także ruszamy dalej i z tego miejsca mamy około kilometra do pewnej takiej atrakcji historycznej na trasie, o której sobie na miejscu opowiemy. A mianowicie odbijamy od szlaku i wkraczamy na taką 100-metrową ścieżkę, która prowadzi nas w górę na podwyższenie terenu. I te właśnie podwyższenie tutaj, na które zaraz się wdrapiemy, to są pozostałości średniowiecznego grodu, który w tym miejscu tutaj stał, datowanego na przełom VI i VII wieku, który przetrwał do wieku XV. No i gdzieś w tych czasach niestety podupadł. Być może został spalony, zniszczony. Tutaj prowadzono wykopaliska archeologiczne w tym miejscu. Znajdowano różne rzeczy, jakąś ceramikę, nagrobki, szkielety. Także mieliśmy tutaj w tym miejscu starą osadę obronną, bo tu mamy podwyższenia właśnie obronne. Była tutaj na pewno jakaś warownia z początku, później rozbudowana do osady mieszkalnej. No i w tym momencie tak to wygląda. Niespecjalnie tutaj jakby widać, że kiedykolwiek ktoś tutaj prowadził życie, ale no z dokumentacji wiemy, że coś takiego tutaj miało miejsce. W tym momencie raczej dzika roślinność, zadrzewienie. No i taki fajny widoczek tutaj mamy stąd na jezioro, bo jesteśmy na podwyższeniu. I na pewno kiedyś, dawno, dawno temu bardzo fajnie się to prezentowało tutaj z tej wysokości. A tutaj widać właśnie jeszcze zagłębienia dawnej fosy otaczającej osadę dookoła. Także coś tam jednak, jakiś ślad pozostał. No i taka to jest właśnie atrakcja turystyczna, historyczno-turystyczna nad jeziorem Niesłysz na naszej trasie. Tak, i jeszcze jedna piękna plażyczka, to już tak na wysokości przełazów tam po drugiej stronie, gdzie już byliśmy. A teraz naprzeciwko.
No i tutaj wzdłuż trasy mijamy kolejne kempingowiska. Nie wiadomo, czy one są oficjalne, czy dzikie. Stoją tu przyczepki, są plażyczki, przystanie dla jachtów i łódek. I tak się tutaj życie toczy w okolicy. A tutaj mamy bukowe uroczysko. Taki piękny kawałek lasu. No i dotarliśmy do kolejnej pięknej plaży i do kolejnej miejscowości nadbrzeżnej, Krzeczkowo. Niedaleko jest Tyczyno i to są ostatnie miejscowości tutaj, które będziemy przekraczać w drodze powrotnej. Tu na ten moment przeszliśmy 22 km. No z tego miejsca zostaje nam jeszcze jakieś 5 km do samych mostków, czyli tak bez pośpiechu około godziny drogi mamy jeszcze i domkniemy naszą pętlę. Gdzieś tam na końcu podsumujemy, jak to wygląda, jeśli chodzi o czas i kilometraż. W tym miejscu żegnamy się z jeziorem Niesłysz. Oddalimy się w tym momencie, więc już nie będziemy widzieli dzisiaj tej wody pięknej. No i co? Kolejna godzinka drogi przed nami i będziemy kończyć dzisiejszą wędrówkę. No i to jest właśnie miejscowość Tyczyno nad jeziorem Niesłysz. Są dosłownie dwa domy. Tam jeszcze jest kawałeczek dalej jeden dom. I to wszystko, nic więcej. Tam była tabliczka witamy w Tyczynie, tam jest tabliczka żegnamy. A jedna chałupa jest na sprzedaż. Naprawdę można sobie kupić ośrodek wypoczynkowy nad jeziorem i zagospodarować. No i tak wracamy powoli do tych mostków. Za chwilę ich sięgniemy. Sielanki nie ma tutaj po drodze, bo idziemy asfaltową drogą dojazdową. No ale jakoś uciągniemy tę godzinkę jeszcze do końca. A tutaj mostki, kościółek, stacja benzynowa. No tak to pięknie wygląda właśnie. No to kończymy naszą wędrówkę. Jesteśmy w Mostkach już na stacji, czekamy na pociąg, który zaraz przyjedzie. W sumie wędrówka zajęła nam jakieś 6,5 godziny, przeszliśmy 24 km. Trochę jesteśmy wykończeni głównie tym upałem dzisiaj, tą pogodą, skwarem. No a poza tym bardzo fajnie, kurczę, urozmaicony klimat, trochę leśnych ścieżek, trochę plaż, trochę dzikich jakichś takich trekkingów, trochę jakichś historycznych atrakcji. Bardzo fajna traska, ale myślę, że głównie na rower, bo to Jest droga no, z takim przeznaczeniem tam stworzona, więc jakby ktoś tam rowerkiem chciał, to jak najbardziej. A z buta też, jak się okazuje, całkiem przyjemnie.